Wydałem gracie w tego Rambo.
Nie.
Na dachu jest.
Pasjansa teraz gramy.
Picie kłaczka na 3 bramki gramy.
Pasjansa na multiku.
User left your channel.
No, no i chuj. Tyle było.
Pogadane?
No.
Opy nie gincie, kurwa, nie podchodźcie do niego, kurwa. No.
Easy.
A to paka może wygram? Chociaż przy tam 3% to czy tam przy 2 to może być ciężko. Ale Pereza wyprzedziłem, patrzcie, kurwa.
Kurwa, wszyscy Pereza wyprzedzili. Pa, ja na pierwszym miejscu. Uhu, hu, hu, hu.
A, cheater, kurwa.
Uhu, hu, hu, hu.
Ale miałeś go zastrzelić, sprawdzić, czy się będzie odzywał.
Byłem zajęty. No, też tak myślę.
Bo to lama to Alt F4, a on się nie odzywa. A 4% mam. A i prawie 3% mi brakło. Jebu, twoja noga.
Lama jesteś, czy z krzesła spadłeś?
Albo Perezowi się krzesło złamało. Ale teraz to z nimi nie pogadasz, bo to kurwa wszyscy obrażeni.
Na fochu, nie?
O, trzeba ich zastrzelić.
To jest niby obrażony.
<laughs> Może się odmieni. Żeby Pereza, kurwa.
Tak myślę, że trzeba im jebnąć potylicę na odmulenie i...
No.
Zaraz ja ci zaraz jebnę.
No, no.
Spróbuj. W Perezach strzelisz, to się potem nie odzywa przez cały dzień, nie?
O.
O.
I już lama.
No przecież mówię, że ma dźwignąć.
Idiot.
Do zgłoszenia.
S5, kurwa, zgłoś, griefing.
I ban na tydzień, kurwa.
Przecież chociaż chuju głupi mogłeś poczekać, aż kulki postawię.
Nie, nie potrzeba kulek. Damy sobie radę bez kulek, nie?
Teraz, ale to ty nie tego miałeś strzelić.
Kapkan to jest kurwa elektryk.
No.
A same gaylordy, kurwa. <laughs>
Jak nie ma, jak jest Amaru, kurwa, ci mówiłem, że idą. Tunel,
Arun.
Tunel, tunel.
tunel.
Ktoś się w pułapkę wjebał moją. Gdzie ta klaszka poszła, kurwa?
No, na schodach jest.
Wygrajcie to. Ten tam trzech zabił, kurwa. A nie, bo to dwóch. O, zabiłem jednego. <laughs>
Nice.
I nie żyli, to było łatwiej, nie?
Żebyś wiedział, lama. Tak, zostań. Nie ruszaj się.
Jest tutaj.
Nie ruszaj się.
Po mojej prawej jest. Po mojej prawej.
Nie ma.
Dobra, Jackal będzie obchodził nas.
Znaleźli mnie właśnie.
Tu jest, o.
Nie, zostań.
Jest.
Chcę tą dziurę mieć, tylko.
Tu jest. Dosłownie na pingu jest.
Dobra.
Przy plecy idą.
Jest, jest tutaj. Zabiłeś go?
Nie, nie widzę go.
Jest tu na pingu. Ale...
Kurwa, finka idzie.
Gdzie?
Plecy twoje. A, zabili się. Dobrze. Musiałem drzwi zabezpieczyć i mi finka zdjęła.
Kurwa, jednego mi zabrakło.
<laughs> Aliera, to był fart.
O, nie fart, tylko...
Nie fart, tylko kurwa Jerry zabezpieczał i mi pokazywał, tak?
Na tym rzecz polega, nie?
No.
Teraz jesteś tu? A, jesteś, dobra. Tu będzie z tej strony szedł. Okej. Ty patrz tam to okno.
U mnie jest. No nie wierzę. Zastrzelił mnie. Jest już u was.
Kogo tam masz?
Montaina.
Daj mu wejść.
Nie będzie sam. Nie, teraz nie, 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 nie.
Powiedz, kiedy mam odpalić ładunki.
Trochę to chujowo rzuciłeś, ale to jest ta Aruniowa jest, no. A to on wtedy nie wejdzie bez Aruni, nie? Ten laser jest, no to.
Uważaj, tu masz plecy odsłonięte.
Ty patrz się na plecy tam.
I mów, kiedy ładunki odpalić.
On poszedł naokoło.
Tu macie dwóch. Dwóch na korytarzu macie, trzech nawet jest, trzech. Jest dwóch.
Tu jest Jackal jeszcze. To jest dwóch i Montagne, nie? Montaigne'a już nie ma.
Montaigne'a nie ma, zestrzeliłem go.
To Jackal jest tam, o.
Kalifinka zostało.
Jakby co, mów, kiedy ładunki.
Ty patrz się na okno, nie?
No staram się.
Znaczy nie na okno, tylko na tamte drzwi, nie?
6 sekund mają, wytrzymajcie.
Patrz się na tamte drzwi, ja tutaj ich przyblokuję.
Jak będą wchodzić, to się trochę odsuń, żeby oni mogli ten. Uważaj, Perez, przygotuj się.
Jeszcze nie, jeszcze nie.
Teraz!
Teraz!
Dobrze. <laughs> Jak pofrunął Jackal pięknie. <laughs> Jak to było? Jakie fly. <laughs> To było piękne.
Team, go beside. Go plant.
Leszek gdzieś tu blisko jest. Plantuj, plantuj.
No i żeśmy wygrali, no.
Good game.
No pięknie, kurwa. Pod czułko, pięknie. Ta pierwsza runda to był wypadek przy pracy. <laughs> To mi się podobało, Andrzeju. No i tak to można grać, no. What easy, kurwa. <laughs> 1 na 1. <laughs> Teraz to cwaniaki, nie? <laughs> Czekaj, alfa paka, alfa paka, alfa paka. 200 alfa paków. Wygram czy nie wygram, Andrzej? Jak myślisz? A, dupa jaś, jeszcze jeden czas zagrać.
Nice.
Nie no! Skąd on się tu wziął? Z okna wyskoczył.
No.
To masz leżek, nie wiem, ten bandit, no.
Schody, schody!
Nice.
Czyżbym Ace'a zrobił ostatniego, kurwa, frostką? Znaczy no.
Już.
Hey, hey, on my track, on my track.
Ace'a zrobiłem. Ha, kurwa, jestem dobry dzisiaj.
Jak masz cztery fragi przecież.
No ale to Ace'a zrobiłem i tak. Ace'a na czterech, nie?
<laughs> Jeszcze na czterech, mhm, tak, tak.
Kurwa, no. Ace'a na czterech zrobiłem, kurwa.
Mhm, tak, tak.
Ktoś wyskoczył, bandit wyskoczył.
Wait, wait, Termite, wait, man.
Jak można plantować?
Stairs, Jäger, stairs, Jäger.
Można, można, można. Na drugiej bombie jest. Na schodach jest, na schodach. Dobra, schody zginęły.
Two more.